Siemano, w kolejnym poradniku y, z mojej strony. Witam się z wami TheLordCrfat i dzisiaj mam gościa.
Tak, Rafcio Craft, siema.
Pewnie go znacie, on już ma konto, jeszcze, jeszcze nie zaczął kariery. Ja nagrywam y, typowo Bandit samym, jest to mój drugi odcinek i w tym odcinku pokażę wam, jak mieć Minecrafta jeden sześć dwa no premium. Tak jest, no premium. E, dzięki takiemu programowi Cichy Launcher, którego dam link w opisie. Tak, wchodźmy na naszą przeglądarkę internetową. W moim przypadku to jest Google Chrome. Ja dam link w opisie, ponieważ to nie ma takiego swojego jakby takiego. E, wchodzimy w Google.
Chętnie obejrzę twój poradnik, bo mi też nie wchodzi. <laughs> Dobra.
Dobrze. No, chętnie obejrzysz, dokładnie. Dobra. No to lecimy. Wpisujemy. Ja tam wam dam link w opisie, więc wy tam się nie patrzcie. Ale no, dam wam, zmniejszę teraz, wezmę tutaj ekran, wam tutaj pokażę, o.
Mhm.
Tak właśnie poznałem, tak właśnie poznałem, jak to zrobić. Tutaj idziemy. O, to jest ten. To bierzemy. Ja wam dam link w opisie, więc tu już wezmę na full screena. O, dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj sobie, tutaj weźmiemy, o tak, o, zasłonimy to. I tutaj bierzemy Launcher jeden kropka sześć. I wtedy ja to nie będę klikał, ponieważ wam się, no, no kliknę sobie. Tutaj wam się zacznie pobierać ten cichy launcher. No i dobra, ja wam zainstalujecie, pobierzecie itp. itd. Przeglądarkę już możecie zamknąć. Ym, I tutaj będziecie mieli teraz coś takiego. Cichy launcher. Klikamy w niego, bierzemy uruchom. Czekamy, odpala nam się coś takiego, wiem, ciasteczko. Tu wam się zrobi aktualizacja itp, itd, itp, itd. Tutaj tego nie bierzcie, wpisujemy swój nick, to jest mój nick mar zero jeden. Bierzemy uruchom grę, czekamy. I widzimy taki crafting Minecraft jeden kropka sześć kropka dwa. To jest specjalny launcher do Minecrafta jeden kropka sześć kropka dwa. Ym, no i ja tutaj już mam parę serwerów. Chcecie, to wam mogę, dobra, mam, mam taki darmo, darmową re, le, reklamę. Yy, zwróćcie uwagę tylko na te trzy serwery, one są najlepsze na Skyblocku. Te Skyblocki są najlepsze, moim zdaniem, te trzy.
Ten i ten jest taki trochę taki najlepszy. No ten już taki tak na drugim miejscu, ponieważ no, no tutaj to tak trochę, bo nie wypada z kobla diament ani nic takiego. Ja bardziej lubię takie serwery. Także darmowa reklama jest. No i co, Rafcio Craft, pożegnaj się i będziemy dokończyć.
No to siema.
No i zapraszamy.
Miłego dnia wam życzę.
No właśnie, Rafcio Craft też niedługo będzie nagrywał, ja go zasubskrybowałem, on nie. No i polecam wam oglądać moje filmiki, naprawdę się staram dla was, żeby pokazywać wam różne poradniki.
I, i polecamy kanał y, tego Lorda.
Dokładnie, będę tutaj nagrywał takie poradniki. E, no to co, kończymy. Pokazałem wam, jak mieć Minecrafta jeden sześć dwa, naprawdę bardzo fajnie, on działa. Tutaj mamy taki ten, krzyżykujemy go. No i jest gites, no. I mamy cichy launcher, bardzo fajna. I jeszcze jest fajne to, że jak mamy Minecrafta S P, to po prostu go klikamy i nam się i Minecraft S P pozostanie tak na normalnej wersji jeden jeden pięć dwa. Możemy mieć normalnie dwa Minecrafty. Nie tak jak na Minecraft w życiu, że musicie pobieranie gry, itp, itd. Także to jest dużo lepsze, no mi to teraz ladży, bo mam nagrywanie. No to co, pożegnaj się, Rafcio.
No, siema.
No, siemka i do kolejnego mojego poradnika. Albo może jakiś poradnik z Minecrafta. Nie wiem jeszcze. Na razie. No i do następnego poradnika. Ko- o, komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, łapki w górę są mile widziane.
I, no tak.